Zjadłabym coś. Ale co?
Kochani, karmimy się tylko wdzięcznością.
Nie, jemy co upolujemy.
Nakarm ciało światłem. Złociutka, tylko detoks chlorofilowy.
A ja wolę prościej. Nowy skyr od legendarnego Danio. 100% składników z natury. Danio skyr. Prosta metoda na głoda.
Czujesz ten klimat? La Dolce Vita. Ty znasz włoski? Obiad! Ja tu czekam! I po włoskim. Si. Szybciej do kuchni, Feliciana czeka! Wchodzę w to po włosku.
Chrupiące brzegi, pyszne dodatki, cienkie ciasto z zakwasem.
Pizza salame chorizo. Wy wszyscy mówicie po włosku? Spróbuj, to też zaczniesz. Feliciana, mówiłam.
Feliciana. Pizza, która tworzy włoski klimat.
To giga ważne, żeby się śmiać. Dlatego w Plusie na kartę masz internet bez limitu. Żeby śmiechom nie było końca. Plus.
Przed Państwem karta Milion Warta. Loteria w Play, w której każdy ze starterem ma szansę zostać milionerem.
Wystarczy mieć Play na kartę, doładować konto i
I już można wygrać nagrodę główną, aż 1 000 000 złotych.
Lub jedną z ponad 100 tysięcy nagród dodatkowych.
Rady dla grających?
Zgłosić się i grać, grać, grać!
Wygrywaj z Play na kartę. Weź udział w loterii Karta Milion Warta i graj aż o 1 000 000 złotych oraz ponad 100 tysięcy nagród dodatkowych. Szczegóły na kartamilionwarta.pl.
Play.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny. Na przykład do soboty. Wszystkie soki, smoothies i napoje Vital Fresh 2 plus 1 gratis. Oraz żel do prania Cocolino Wonder Wash 37 prań 1,48 litra. Jedynie 25 zł za każdą z dwóch sztuk przy zakupie dwóch. A na nadchodzącą zimę wygodne dziecięce śniegowce z ciepłą wyściółką i antypoślizgową podeszwą już od 49,99 za parę. 30 lat niskich cen. Codziennie Biedronka.
Opłaty za abonament? Zrezygnowałem, bo teraz płaci on. Tak o.
Płacę, ale też oszczędzam. Dzięki rodzinnym numerom. Wziąłem jeden numer dla siebie, a za Aśkę i dzieciaki płacę połowę. Tak o. Oni nie muszą myśleć o rachunkach, a ja wiem, że zawsze będą pod telefonem.
Wybierz rodzinne numery w Orange i zyskaj kolejne numery o połowę taniej niż pierwszy. I do tego smartfon Motorola o 50% taniej. Tako, bo Orange tu jest.
Mamy cię, mamy cię. Mamy cię. Oh yeah.